W gminie Chrzanów w minioną niedzielę do urn poszło 74,98 uprawnionych do głosowania. Ten wysoki wynik frekwencyjny można było zauważyć już od samego rana, bo ruch w lokalach wyborczych był duży.
Przed 7:00 byli pierwsi chętni do głosowania. Tak.
Czyli jeszcze tuż przed otwarciem właściwie.
Tak, ale chwilkę poczekali, o 7:00 żeśmy otwierali lokal.
W niektórych lokalach wyborczych momentami tworzyły się kolejki oczekujących, by oddać głos. Wiele osób poszło tym razem zagłosować, choć nie zawsze uczestniczyli w wyborach. Głosujący byli jednak zgodni, że warto mieć wpływ na ich wynik. Zawsze Państwo chodzą głosować?
Zawsze. Zawsze od czasów dawnych.
Dlaczego?
O, to jest nie obowiązek, ale poczucie obywatelskości.
No właśnie, część ludzi mówi, że ich polityka nie interesuje.
No to polityka przyjdzie do nich kiedyś. <laughs> Tak sądzę, że...
Wszystko jasne, wszystko tutaj z technicznego punktu widzenia nie macie Państwo żadnych problemów.
Nie, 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 nie.
Trzeba głosować, warto. I młodzi przede wszystkim powinni iść do głosowania.
Młodzi ludzie, którzy często mówią, że nie interesuje mnie to, nie chcę, myśli pan, że to jest dobre podejście, trzeba głosować.
No tak. Najpierw mówią, nie chcę głosować, a potem wyjeżdżają za granicę, nie? Także albo biorę życie w swoje ręce i mam wpływ na to, co się dzieje w kraju, albo nie.
Czyli co, warto głosować, warto iść, czy to rzeczywiście obowiązek właściwie?
No obowiązek jak obowiązek, przymusu nie ma. Tutaj z karabinami nie stoją przy drzwiach, widzę. Także dobrowolnie, ale powinno się iść.
Myśli pan, że jednak trzeba iść, trzeba wyrazić swój głos?
Powinno się.
Dlaczego?
Żeby mieć wpływ na to, co się dzieje w tym kraju. Nie?
Zawsze pan głosuje, czy...
Nie. To moje drugie.
Dopiero?
Dopiero.
Czyli jednak...
<laughs> Trochę się to kłóci z tym, co powiedziałem przed chwilą.
Czy trzeba czasem dojrzeć?
Trzeba.
Zawsze państwo głosujecie?
Zawsze.
Dlaczego?
Bo to jest mój przywilej i obowiązek, a w zasadzie no, jako obywatel to każdy powinien zagłosować, oddać swój głos.
Nawet jeżeli później nie zawsze się zgadzamy z wynikiem wyborów.
Nawet, ale skoro walczyliśmy o to, żeby mieć demokrację, to korzystajmy z tego.
W powiecie chrzanowskim najlepszy wynik wyborczy osiągnęło Prawo i Sprawiedliwość, uzyskując 35,70% głosów. Koalicja Obywatelska miała wynik 31,52% głosów. Potem była Trzecia Droga z wynikiem 14,60% głosów oraz Nowa Lewica z poparciem 8,46 głosujących. Konfederacja uzyskała wynik 6,73%. W samej gminie Chrzanów te wyniki ukształtowały się następująco. Koalicja Obywatelska uzyskała poparcie 33,59% głosujących, zyskując najlepszy wynik. Prawo i Sprawiedliwość miało poparcie 31,96% głosujących.
Kolejna, Trzecia Droga, zakończyła tu wybory z wynikiem 15,20% poparcia, natomiast Nowa Lewica 10,54% i Konfederacja Wolność i Niepodległość zyskała poparcie blisko 6% głosujących, osiągając wynik 5,92%. Frekwencja w gminie Chrzanów w tych wyborach wyniosła 74,98%. Najwyższa, bo przekraczająca 75%, frekwencja była w Babicach, potem w gminie Libiąż, a najniższa w Alwerni. Podobnie jak chrzanowianie głosowali mieszkańcy Trzebini, choć tam setnymi procent wygrał PiS, zyskując poparcie 32,98% głosujących, podczas gdy Koalicja Obywatelska miała poparcie niższe o 0,07%. Zdecydowaną przewagę nad pozostałymi komitetami wyborczymi miało natomiast Prawo i Sprawiedliwość w pozostałych gminach powiatu, czyli Alwerni, Babicach i Libiążu, uzyskując tam poparcie powyżej 40% głosujących, przy ponad 20% poparciu dla Koalicji Obywatelskiej w Alwerni i Babicach oraz 30% w Libiążu. Trzecia Droga w każdej z gmin powiatu otrzymała kilkunastoprocentowe poparcie, od ponad 11% w gminie Libiąż do ponad 17% w gminie Alwernia. W trzech gminach powiatu, Libiążu, Alwerni i Babicach, Lewica uzyskała też gorszy wynik od Konfederacji.